Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Świerszczu, a przed wami kolejna tier lista, tym razem przyszedł czas na Loch. Z tego co widziałem, odpowiedź z większości kanałów nadeszła, także nie tylko moje tier listy możecie sobie przeglądać, możecie również przeglądać tier listy pozostałych twórców. Seria idzie sprawnie, zgodnie z planem, że tak to ujmę, czyli co tydzień udaje się wypuszczać kolejny odcinek, także no, jest też całkiem w porządku oglądana. Jeżeli wam się podoba, to możecie zostawić lajka, oczywiście będę bardzo wdzięczny. No i też za to, żebyście oczywiście zostawili swoją opinię w komentarzu na temat tego, co sądzicie na temat tego mojego ułożenia bohaterów, które za chwilę zobaczycie. Jeśli jesteście zainteresowani poprzednimi tier listami, to oczywiście linki do nich macie w opisie tego filmu. No a teraz już przejdźmy do tego właśnie układania bohaterów. No i pierwszą bohaterką będzie, znaczy jest Irbet, która jest bohaterem nie inaczej, jest bohaterem występującym standardowo w grze, natomiast jej specjalizacja nie jest specjalizacją standardową, czyli jest specjalnie stworzona pod arenę. I teraz tak, zdolność mrocznego rytuału jest stosowana dwukrotnie. Jeżeli nie posiadacie tej umiejętności, a jeżeli ją posiadacie, to trzykrotnie, czyli jest to tak naprawdę plus 3 statystyk dla was i minus 3 statystyk dla przeciwnika, jeżeli weźmiecie sobie jedną umiejętność, a jeżeli jej nie weźmiecie, to jest to plus 2 dla was i minus 2 dla przeciwnika, czyli jest to umiejętność, która działa zawsze. Nie jest to jakoś super wybitne, ale czasem potrafi przeciwnikowi rozbić plan na grę. Powiedzmy, załóżmy, że to jest frakcja, która akurat ma mało wiedzy i wy mu jeszcze na przykład zabieracie te dwa wiedzy, a Loch często miewa problemy właśnie z ilością many, no i zabieracie sobie plus 2 punkty, plus 2 punkty dla siebie, dzięki czemu możecie lepiej, bo możecie planować sobie dłuższą gierkę. Okazuje się, że nagrywanie z katarem i bólem gardła nie jest takie łatwe, jak myślałem, więc powiedzmy, że tych ścinek takich, które gdzieś tam na chwilę mnie wyłączą, żebym mógł się napić wody i tak dalej, będzie więcej. Jeśli chodzi o jej użyteczność, no to moim zdaniem jest to wysokie w sumie B, dlatego że tak jak mówię, ta umiejętność działa zawsze, nie wymaga od was niczego. Jeżeli natomiast weźmiecie sobie tą umiejętność właśnie mrocznego rytuału, no to wtedy dodatkowo ta umiejętność jest polepszona. I takie specki, które działają zawsze, są minimum w tierze B moim zdaniem. Także to jest taka bohaterka właśnie, która zasłużyła na takie miejsce. Następnym bohaterem jest Letos i on jest ogólnie bardzo fajny, ponieważ ma szansę zarazić rozkładem na dwie tury losową liczbę jednostek na początku rozgrywki.
Chyba nie zdarzyło mi się, żeby nie zaraził nikogo, więc wydaje mi się, że jest to przynajmniej... No, to znaczy, no nie jest to napisane, że przynajmniej jedna jednostka, natomiast wygląda na to, że nie zdarza się taki scenariusz, w którym Letos nie rzuca rozkładu na nikogo, chyba że jest to frakcja Nekropolii, tak? Dla Nekropolii nie możecie rzucić dodatkowego rozkładu. No i teraz tak, to fajne, zaczyna z magią mroku i to jest ogólnie jego dosyć dobra sprawa, bo nie jestem do końca pewny, czy zaczyna też z rozkładami, w sensie nauczonymi rozkładami. Jeżeli tak by było, to dobrze. Natomiast ogólnie to jest furtka do tego, że jeżeli macie w gildii rozkład, to macie od razu możliwość zagrania właśnie magii mroku, na którą w sumie na lochu jest 2%. Letos będzie też bohaterem, chociaż on czasem... Nie. Chociaż ten mrok czasem daje ciekawą furtkę do rozegrania rozgrywki, natomiast też sugeruję, że będziecie grać właśnie ten mrok, ale z drugiej strony muszę przemyśleć. Szanse wynoszą dla każdej jednostki bo w sumie to też jest umiejętność, która działa zawsze jak rozda, na przykład na 4 jednostki, to się czasem zdarza, to są tak naprawdę bonusowe, darmowe obrażenia. Może być takie, że niskie A, tak się umówmy. No i kolejnym bohaterem jest Eruina. No i Eruina jest ciekawym przypadkiem, ponieważ powoduje, że jeżeli rzucacie pojedyncze zaklęcie magii zniszczenia, chociaż wydaje mi się, że piąstki też tutaj działają, oddają strzał w cel pojedynczego zaklęcia bohatera. Tak, także powinny działać też piąstki. Za każdym razem, nie? I tu chodzi o to, że co jest ciekawe, jeżeli Matrona jest zastawiona i rzucacie sobie ten pojedyncze zaklęcie, to ona i tak oddaje strzał w tą jednostkę, nie? W sensie zastawienie Matrony nie wyłącza tej specjalizacji, co jest ogólnie bardzo mocne. Tak samo jak tu macie napisane, że jeżeli jest oślepiona, to też oddaje strzał, także to jest taki automat jakby, z automatu robi to. Specjalizacja bardzo mocna, czasem potrafi być bardzo użyteczna w połączeniu z na przykład głębokim zamrożeniem. Rzucacie sobie głębokie zamrożenie, Matrona oddaje strzał i przy okazji od razu obrażenia od Matrony są zwiększone. To jest naprawdę bardzo mocne. I też można uznać to za specjalizację, która działa tak naprawdę zawsze, dlatego że możecie grać sobie kombat bez magii. Wystarczy, że macie jakiekolwiek pojedyncze zaklęcie w gildii, błyskawicę, strzałkę magiczną, cokolwiek. Rzucacie strzałkę bohaterem, czyli robicie takie typowe bezrobocie, ale jednocześnie gracie pod swoją specjalizację i po prostu ta jednostka oddaje dodatkowy strzał. Więc jeżeli są jakieś modyfikatory do ataku tej jednostki strzelającej, czyli do tej tier 6, to jest dodatkowy ruch jednostką tieru 6. No to wtedy potraficie zadawać naprawdę solidne obrażenia bonusowe tak naprawdę.
Mam wrażenie, że Loch będzie jedną z najciekawszych frakcji pod kątem bohaterów, ponieważ kolejnym bohaterem jest Sorgal, który dostał z powrotem specjalizację, bo w poprzednim patchu tak nie było, więc w patchu 3.0 dostał specjalizację od ukąszenia jaszczurów, co powoduje, że one zadają, chyba tam mniej więcej to jest w stosunku do standardowego ukąszenia podwójne obrażenia prawie. Tak mi się wydaje, że współczynnik, tak, bo tu jest nawet napisane, że współczynnik jest 0.5, a tutaj jest 1.1, więc to są naprawdę, naprawdę spoko obrażenia od tego ukąszenia, jeżeli dbacie o te jaszczury. No i dodatkowo atak i obrona plus 3. Jest to bohater ciekawy, fajny. Jaszczura łatwo wykończyć, więc no trzeba go traktować jako specjalista od jednostek. Mocne B. Dlatego, że jeżeli on macie bonusy do inicjatywy, no to te 3 ataku zawsze pomagają mocniej przekręcić jakąś jednostkę. Natomiast mówię, trzeba grać tak pod tego jaszczura, w sensie jeżeli macie normalnie loch, to często wypuszczacie jaszczura na pierwszą linię, on tam robi swoje i potem ginie, nie? No a grając Sorgalem, no to tak średnio. Najlepiej byłoby właśnie grać pod to, żeby ten jaszczur żył jak najdłużej i te obrażenia zadawał jak największe. Kolejnym bohaterem jest Sinitar i jak wiecie, ja to mam uczulenie na Destro. A koszt wzmocnionych zaklęć jest zmniejszony o 5%. No, na arenie jest takie coś, że okej, Loch może czasem miewa problemy z ilością many, natomiast no jakby to ująć, no okej, no Sinitar pozwala na to, żeby sobie mniej postawić na ilość wiedzy, tak, bo macie 5% plus minimum 16, czyli minimum 21% redukcji kosztu zaklęć wzmocnionych, ale to nie jest aż taka mocna umiejętność i ja prawdę mówiąc cenię go dość nisko. Naprawdę, nie za bardzo uważam, żeby ta specka jakoś przybliżała nas do, szczególnie jakoś do zwycięstwa. Oczywiście bywają scenariusze, w których tak jest. No, mam na myśli tutaj na przykład macie powiedzmy 120 czy 130 wiedzy, no i te 20% z każdego zaklęcia wzmocnionego, no to zrobi wam robotę, no ale tak ogólnie, no to tak się zdaje jako bohater do buffa. Kolejną bohaterką jest Kytra, czyli ulubienica ludzi, którzy grają pod kombat. Dlatego, że z jakiegoś powodu Kytra, nie wiem z jakiego, ale nie zaczyna z dowodzeniem oczywiście, natomiast bardzo często dostaje dowodzenie i naprawdę łatwo zagrać na niej atak z karą boską. Najczęstszą taktyką właśnie jest atak kara boska i szturm teleportu i tepnięcie tego minusa na pierwszą linię, czyli coś, czego przeciwnik się zazwyczaj po lochu nie spodziewa, no i ten Minotaur potrafi przekręcać liczniki, więc generalnie jeżeli Kytra jest dobrze zbudowana, to jest naprawdę solidnym specjalistą od jednostek i uważam, że W całokształcie jest mocniejsza niż Sorgal, dlatego że dobra, okej, mocniejsza niż Sorgal, ale Yirbet przestawiamy ponad specjalistów, dlatego że jednak jej specjalizacja, tak jak mówiłem, działa zawsze i dodatkowo nie trzeba się skupiać na czymś, na tym, żeby jakaś jednostka, powiedzmy, była bardziej chroniona i tak dalej. Oczywiście Kytra nie musi być wcale zastosowaniem typowo bojowym. Może być tak, że ten Minotaur, ten drugi, ma wiadomo, plus 6-6, tak? Jest mocniejszy, jest trudniejszy do zabicia, więc więcej zaklęć magii zniszczenia czy tam przywołania sobie rzucicie i to też nie będzie z tym problemu. Ale tak w całokształcie, no to powinna mniej więcej w tierze B się znaleźć. Kolejnym bohaterem jest Wajszan. Wajszan jest specjalistą od zabójców i prześladowców. Okej, no 10 jednostek tieru pierwszego, plus 6 atak obrona. A dla niego jest miejsce w tierze C. Ja nie sądzę, żeby był tak słaby, żeby wciskać go do D, bo to jednak specjalista od jednostek, oni coś tam dodatkowo robią. Jak się gra pod kombat, to ten zwiadowca potrafi, powiedzmy, no mocniej kogoś przekręcić, ale tak w całokształcie nie ma to zbyt dużego impaktu na tą frakcję, więc tier C jest dla niego jak najbardziej w porządku. Kolejnym bohaterem jest Ilaja. I Ilaja jest specjalistką od T2. No i ja uważam, kiedyś ją bardzo wysoko postawiłem w takiej tier liście właśnie jednostek, tak, jako że te tier dwójki, które są dodatkowo wzmocnione i jest ich chyba tam kilka więcej przy okazji, tam 5, no powiedzmy, potrafią w tym pierwszym ruchu, w którym no niemalże, nie wiem, w 90% gier są pierwszym ruchem, tak naprawdę one robią to pierwsze uderzenie i skracają jakiś stack przeciwnika, to jest bardzo mocne. Ja bym sobie to dorzucił i tak jak mówię, to jest specjalista, który działa zawsze, dlatego że, tak jak mówię, w 90% gier ta jednostka jest pierwsza. Lotne umysły, tak naprawdę czasem nawet piersi inicjatywy nie wystarcza, żeby ją wyprzedzić, więc uważam, że ona powinna trafić do takiego solidnego, solidnego A. No dobra, i przyszedł czas na Shadię. Kurczę, ci specjaliści w lochu to jakoś tak działają zawsze, nie? W sensie, no to jest 1,25 redukcji na poziom bohatera obrażeń dystansowych, czyli wszelkie balisty, strzelcy, tak, przystani, czy tam łucznicy Sylwanu, no po prostu zadają okolice 20% mniej obrażeń dystansowych. To jest po prostu dodatkowy unik, tak naprawdę. I jest to specjalizacja dość mocna. Też uważam, że ej, no ją to trudno w sumie nawet wsadzić. Tak jak mówię, no to działa zawsze. Poczekajcie, z czym na przykład tak, na Akademię redukuje od 3 strzelców, na Przystań od 2, na Sylwan od 2, Inferno na jednego. Kurczę, naprawdę mówiąc, no ale no tak, czasem się chce zagrać balistę na przykład. To są też zmniejszone obrażenia od balisty.
Ja wiem. Mocna bohaterka. Też bym do tieru A wsadził, tak naprawdę. Naprawdę te 20% robi zawsze robotę. Na przykład jak ktoś gra przeciwko tobie przywołanie i żywiołaki ognia, też robi robotę te 20%. To jest na przykład, powiedzmy, zamiast 500 obrażeń, to 400 obrażeń z dystansowych. To jest 100, to jest na przykład jedna hydra prawie. Albo jedna hydra pełna, nie pamiętam, ile miały życia, ale wydaje mi się, że okolice 100 z hakiem. Więc generalnie to wydaje się to bohaterka godna tieru A. Dobra, i przyszedł czas na prawdziwego gigaczada, jakim jest Tralsaj. Tralsaj ma dodatkową premię od obrażeń od żywiołów 15%. I to jest specjalizacja tak uniwersalna w lochu, że możecie sobie zagrać i combat, i dostać 15% obrażeń od żywiołów podczas ataków więcej. I możecie sobie zagrać destro i jak rzucacie odpowiednie żywioły, też macie 15% tak naprawdę gratisowych obrażeń więcej. Dlatego jest to bohater do tieru S. Zdecydowanie niżej bym go nigdy tutaj nie postawił. Jest to bohater, który pozwala naprawdę na zadawanie bardzo dużych obrażeń. Jeżeli się jeszcze dodatkowo na nim skupicie, on na przykład bardzo lubi set siła run, ten taki, który dodatkowo jeszcze zwiększa obrażenia od żywiołów, to już jest wtedy potwór. Także Tralsaja niżej niż mocne A to na pewno sądzę, że u nikogo nie zobaczycie. To jest moim zdaniem taka SK, mocna A, zdecydowanie. Kolejnym bohaterem jest Realak, którego premia dla nas to jest po prostu 5% inicjatywy, minus 5% inicjatywy dla wrogich jednostek. Tam to się skaluje z levelem, więc jakbyście na przykład z 20 levelem wyszli, to wydaje mi się, że byłoby to więcej niż 5%. Natomiast jest to specjalizacja też dobra, dlatego że Loch lubi, gdy przeciwnik gra wolniej, dlatego że no, Loch polega bardzo często na swoim tempie, na zadawanych obrażeniach ze zniszczenia, na stawianych zaklęciach z przywołania, na tym, że ich jednostka wykona ruch pierwsza, ponieważ te jednostki w lochu też są stosunkowo jednostkami mocnymi, zadającymi dużo obrażenia. Dlatego te 5% jest cenne. I teraz tak, jak cenne? Jak cenne? Specka działa zawsze. Specka działa zawsze, czyli tier A, tak? Tier A. Postawiłbym go gdzieś tutaj. W sensie jest chyba mocniejszy w całokształcie, bo daje na całą bitwę, ten daje na dwie tury tylko te obrażenia. Czasem jest tak, że tak jak mówię, na niektóre frakcje jest nieskuteczny, plus dodatkowo jak jest rozproszony mrok, to też te obrażenia nie są zbyt duże. To jest jednak specka na całą grę. Te minus 5% dla przeciwnika w połączeniu z jakimikolwiek bonusami dla swojej armii daje naprawdę dużo. Więc wydaje mi się, że specka do tieru A jest jak najbardziej w porządku.
No i przechodzimy do nowego bohatera Lochu, który pojawił się w tym patchu, i to jest Akbet. Specjalizacja krwiopijca pozwala na to, że za każdym razem, gdy zabijamy wrogą jednostkę, to jest plus 2 ataku dla całej armii, czyli zabijacie sobie jakąkolwiek jednostkę i wszystkie wasze jednostki dostają plus 2 do ataku, czyli tak naprawdę dostają taką prawą moc prawie na poziomie bez magii. Jak zabijecie dwie jednostki, to dostają taką trochę mocniejszą prawą moc na poziomie bez magii, ale jak zabijecie sobie trzy jednostki, to jest już plus 6 ataku dla całej armii. To jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Każde wskrzeszenie, każda jednostka przywołana, każda brama zabita, daje wam dodatkowe plus 2 ataku. I jest to specjalizacja dość mocna, natomiast po redukcji tego, że daje plus 2, a nie plus 3 ataku, kurczę, w late game jest strasznie mocny. Ponieważ jak już macie na przykład dwie jednostki na placu boju, a przeciwnik ma no też dwie, no to zabicie pięciu jednostek daje wam plus 10 ataku i te końcówki są straszliwie, straszliwie na waszą korzyść. W sensie on zaczyna się rozpędzać wtedy. Więc i tak, to jest specka, która działa zawsze. Nawet jeżeli gracie magię, to w sumie i tak zabijecie. Kurczę, wydaje mi się, że może nawet mocne A. Kurde, jak tak sobie to przemyślałem, to faktycznie końcówka gierki plus 10 ataku dla waszych jednostek to jest bardzo, bardzo dużo. Więc wygląda mi na to, że tak będzie wyglądała moja tier lista. Proszę bardzo, przyjrzyjcie się. Liczę na to, że wyrazicie swoje opinie w komentarzach na ten temat, co ja tutaj przedstawiłem. I się podzielicie uwagami. Jeżeli chcecie wypełnić własną tier listę, oczywiście, jak zawsze w przypiętym komentarzu macie link. Linka też macie oczywiście w opisie, no i wszędzie tam gdzieś tam to staram się umieszczać. Dziękuję wam wszystkim za obecność na odcinku. No i widzimy się za tydzień w tier liście bohaterów Akademii. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!